Siema, siema, tutaj Hexo, ja w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przedstawię wam parę nowych smug, które po prostu są w plikach gry, oraz przedstawię wam parę fajnych ciekawostek odnośnie Fortnite'a na Androidy. I ogólnie masa osób mówi mi, żebym przestał skamować i w ogóle, więc ogólnie odcinki z jakby takiego skamowania i w ogóle jakichś takich serii z ratowania będą się po prostu pojawiały tylko wtedy, gdy nie będę miał czego nagrywać z Battle Royale. No bo ogólnie no nie było jakichś newsów, ale teraz po prostu znalazłem i naprawdę fajny odcineczek, tak, będą newsy i ratowanie, więc takie no dwie różne rzeczy, więc wydaje mi się, że całkiem spoko, a teraz lecimy z odcinkiem. Dobra, więc teraz przedstawię wam te wszystkie smugi, które zostały znalezione w plikach gry. Ogólnie możecie w komentarzu napisać, która z nich podoba wam się najbardziej. Więc jeżeli chodzi o te ciekawostki co do Androida, no to pierwszą z nich jest taka, że właśnie nie będzie dostępny Fortnite do pobrania z Google Playa najprawdopodobniej, bo Google Play po prostu zżre straszną prowizję i muszą oddawać 30% zarobków z mikropłatności, co oczywiście pomniejszy zarobki firmy, więc najprawdopodobniej będziemy mogli pobrać Fortnite tylko ze strony oficjalnej Epic Gamesów, ale jeszcze wszystko się zobaczy. Więc ogólnie też z przecieków wiadomo, że ekran ładowania będzie wyglądał tak. A najprawdopodobniej będzie on dostępny na początku na te właśnie Samsungi Galaxy. Tak po prostu, no wiecie, żeby wzbogacić je jakby, no, żeby po prostu ludzie kupowali, żeby był taki hype. I tam pewnie będzie też jakiś skin darmowy czy coś takiego, nie wiadomo. Jeszcze się tam wszystko zobaczy, wszystko jeszcze Epic Games dopracowywuje, ale już coraz więcej wiadomo, więc wydaje mi się, że już nawet może w te wakacje dowiemy się czegoś więcej, a może już nawet w te wakacje będziemy mogli pograć w owego właśnie Fortnite'a na Androidy. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Ja dziękuję wam za obejrzenie i przypominam, że będą odcinki i z tego, i z tego, czyli i z ratowania, i z Battle Royale. No i co? Ja życzę wam miłego dnia, do zobaczenia i cześć!